Kto nie wie, gdy bóle, co warto mieć, to nie o to zapyta mnie. Dobrze jest, kogo nie kto słucha cię i nigdy nie powie ci nie. Śmieje się hał i płacze miał, miał i bulbu w akwarium śpiewa nam. Wierny za stół, przytulny za dwór, cierpliwy, że konie kraść. Ten zwierzyniec, co mam go w domu, własne domowe, małe zoo. Nigdy w życiu za nic nikomu, nawet za złota stos. Zawsze czas dla was mam staraj na psa, bo dla niej nieważny plan dnia. Baw się, baw, maszka, problemu brak i choć to dorosły nie smak. Domowe zoo zapewni ci to, kompania wspaniała, nie ma co, więc ciesz się, ciesz i baw się dzień w dzień, z kotem, rybkami, psem. Ten zwierzyniec, co mam go w domu, własne domowe, małe zoo. Nigdy w życiu za nic nikomu, nawet za złota stos. Ten zwierzyniec, co mam go w domu, własne domowe, małe zoo. Nigdy w życiu za nic nikomu, nawet za złota stos.